Szczęść Boże, dzień dobry. Już się witamy w trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Kolejne słowo, kolejne prowadzenie przez Pana Boga mamy do przeczytania, do wprowadzenia w życie. Warto może tylko, żebyśmy przypomnieli sobie i może Panu Bogu podziękowali za miniony tydzień, jak to słowo w nas działało. Przypomnę tylko, że mieliśmy w zeszłym tygodniu Ewangelię o przemienieniu Jezusa na górze Wysokiej, tradycja mówi na górze Tabor. I zrodziliśmy sobie takie zadanie, żeby właśnie tak jak apostołowie nie ulegać pokusie pozostania tam, gdzie jest nam dobrze, gdzie pięknie, bo tam chcemy rozbijać nasze namioty, ale żeby wyjść do innych, wyjść z inicjatywą, może nie długa to będzie droga fizycznie, ale żeby się przełamać. Mam nadzieję, że udało się Tobie takie zadanie zrobić, wypełnić. Natomiast dzisiaj myślę, że idziemy za ciosem. Mamy piękną Ewangelię, to są te klasyczne Ewangelie na Wielki Post. I dzisiaj sięgamy do Ewangelii według świętego Jana, cały czwarty rozdział opisuje spotkanie Jezusa z Samarytanką przy studni. Jest to bardzo ciekawe spotkanie, chociażby z tego względu, że to zwykle do Jezusa przychodzą ludzie, to zwykle do Jezusa ktoś przychodzi z zapytaniem, z prośbą, z jakąś sprawą, a dzisiaj widzimy, że to Jezus wychodzi na spotkanie do kobiety samarytańskiej, a więc do przedstawiciela rodu, który nie mógł się spodziewać, że jakikolwiek dialog się rozwinie, bo Pismo zapisuje, że Żydzi i Samarytanie nie utrzymywali żadnych kontaktów i stosunków. Więc może to jest dla nas sygnał, że też Jezus chce o nas zawalczyć. Kontekst całej tej Ewangelii jest dla nas bardzo ważny, ponieważ myślę, że wszyscy też obok Ewangelii też śledzimy dokładnie, jakie słowa informacji ze świata do nas docierają. I to nawet nie tego odległego, ale już tutaj w naszej diecezji czy w naszym mieście Borykamy się właśnie z koronawirusem, wszyscy o tym mówią. W Ewangelii jeszcze o tym nie było, ale wiemy, że Słowo Boże działa tu i teraz i też Pan Bóg chce nam pewne słowa podpowiadać. Pewne myśli na pewno w tym słowie są dla nas bardzo, bardzo cenne i znaczące. I może taka myśl z dzisiejszej Ewangelii, która mnie bardzo dotyka, właśnie w kontekście naszym, właśnie tego doświadczenia choroby czy niebezpieczeństwa zarażenia. Kobieta, która już podejmuje dialog z Jezusem, na początku zdziwiona, kiedy już zaczyna z Nim rozmawiać, zadaje ważne pytania. Zadaje pytania, które gdzieś tam w sercu bardzo długo nosiła. Może tak być, że nieraz z Panem Jezusem na modlitwie tak bardzo ogólnie, tak dyplomatycznie, po powierzchni rozmawiamy. Ale kiedy wreszcie złapiesz ten kontakt, tak jak właśnie ta Samarytanka, to zaczynasz pytać o rzeczy, które naprawdę ciebie jakoś dotyczą, które naprawdę ciebie gdzieś po prostu zastanawiają. I mniej więcej w połowie dialogu kobieta pyta Jezusa: Panie, nasi przodkowie oddawali cześć Bogu na tej górze, na naszej górze. Wy zaś, mówi o Żydach, twierdzicie, że jedyne miejsce, gdzie należy go czcić, znajduje się w Jerozolimie. I na to Jezus odpowiada: <clears throat> oto nadchodzi czas, że ani na tej górze, ani też w Jerozolimie nie będzie się już wielbiło Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, my zaś oddajemy cześć temu, kogo znamy. Zbawienie bowiem pochodzi od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, a właściwie już jest, kiedy prawdziwi czciciele będą wielbili Ojca w duchu i prawdzie. To, jak przeczytałem tą Ewangelię właśnie w kontekście trudnej sytuacji społecznej naszej, od razu tak sobie pomyślałem, że jest duży niepokój, jak to będzie też z naszą relacją do Pana Boga, jak z niedzielną Eucharystią, jak z komunią właśnie świętą, czy możemy przyjąć, czy nie. Różne są myśli. Mamy może właśnie jakiś mętlik w głowie, bo różne środowiska różnie podpowiadają. Nasi pasterze <clears throat> wyraźnie dali nam do zrozumienia, że trzeba chronić życie i że jeśli ktoś się źle czuje, jeśli ktoś ma kontakt też z dziećmi, opiekuje się, a już szczególnie osoby starsze mogą otrzymać dyspensę, co nie znaczy, że się dyspensujemy w ogóle od kontaktu z Panem Bogiem. Może właśnie to słowo dzisiaj Jezusa, który mówi, że Bogu Ojcu chodzi o tych, którzy w duchu i prawdzie oddają Jemu cześć. W duchu i prawdzie. Nie tyle świątynia będzie decydowała o tym, czy ja naprawdę jestem w kontakcie z Panem Bogiem, ale to, co mam w sercu, to, jak z Panem Bogiem naprawdę rozmawiam. Przecież nieraz wiemy, że idziemy do kościoła i są takie rozproszenia, że nawet nie pamiętamy, o czym była Ewangelia, wychodząc z kościoła.
I wcale piękne dekoracje w kościele nie muszą nas aż tak przymusić do tej uwagi, że to słowo przez cały tydzień jakoś mnie prowadzi. Więc może to słowo dzisiaj jest zaproszeniem, żebyśmy popatrzyli na serio na naszą modlitwę. Może będziesz na Eucharystii, może też to bardziej docenisz, a może faktycznie czujesz się dzisiaj źle, może też jesteś w tym gronie osób, które są powiedzmy jakoś zagrożone zakażeniem i może właśnie to jest zaproszenie, żeby wejść głębiej we własną modlitwę. I jest jeszcze taka nadzieja, jeszcze dosięgnę drugiego tylko czytania dzisiaj, fragment pięknego listu świętego Pawła do Rzymian, gdzie być może czujemy się trochę zastraszeni, gdzie trwoga w nas się pomnaża. Święty Paweł pisze, że nadzieja zawieść nie może. Nadzieja zawieść nie może. Dlaczego? Dlatego, że miłość Boża jest rozlana w naszych sercach. Cokolwiek będzie się działo, jeśli mamy w sobie pokój i miłość Bożą, naprawdę będzie spokojnie, naprawdę będzie dobrze. I ta nadzieja będzie przez nas pomnażana. Dlatego tak sobie myślę, że może zadanie na ten trudny tydzień <clears throat> to może właśnie przypilnowanie tego, że zadbam o innych, że moją miłością będzie troska, żeby nie być potencjalnym właśnie roznosicielem jakichś zarazków. A może, tak jak już w niektórych społecznościach się to dokonuje, ta miłość Boża w sercu pomaga mi na przykład zapukać do sąsiada, który jest w podeszłym wieku i powiedzieć, że mogę zrobić panu czy pani zakupy. Ta miłość Boża daje nam nadzieję.